Wipe'a, spierdalaj.
Kto dostał wipe'a?
Henry dostał wipe'a praktycznie.
Dobra,
To może żeby my tu kurwa jakiś... Rudy, weź, weź Marian zejdź, weź Marian zejdź.
Cudek jeszcze.
Bo ja widzę Chodźcie, chodźcie,
Spoko, ja mam kleryka. Już ich jebać, jebać, już ich jebać, chodź.
Na pewno dostali wipe'a?
Oni się gdzieś regrupują teraz.
Bo cały czas są na... na... Dobra, Wszyscy, zmontujcie wszyscy.
Mamuta chyba im gonią. Chyba mamuta im gonią.
Zmontujcie wszyscy, zmontujcie i chodźcie na ping. Zmontujcie i chodźcie na ping. To uważajcie, nie podjeżdżajcie tu, do N chodźcie, do N chodźcie, do N chodźcie. Do N, do N, do N, do N, do N, do N, do N. Bo będą was łapać, do N, do N. Ilu ich to jest? Full, full zerg za nami chase'uje? No ja przecież cały czas napierdalam ping. No
Dismontują na pingu, dismontują na pingu, nie wypierdalajcie.
Na razie spierdalajcie D N, jedźcie, D N gate'a, tylko uważajcie.
Tu mamy aliansów na pingu. Z mamutem i ich większość ludzi.
Do mnie na ping.
Na mapie są rozjebane, że ja nie wiem, co się dzieje.
Do mnie na ping.
Dobra, chodźcie na ping na razie.
Do, jesteś już krepat? Ja i tak będę grał z mainem, nie mam ludzi.
Nie jedźcie na tego czołka tam.
Chodźcie, zgrupujemy się. Chodźcie, zgrupujemy się, chodźcie, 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 chodźcie.
Idą sanktuary.
Chodźcie na ping, chodźcie na ping, chodźcie na ping. Zmontujcie się i chodźcie po prostu. Zmontujcie się, chodźcie wszyscy po Tower Roada.
Dawajcie po Tower Roada.
Chodźcie na ping, chodźcie na ping, chodźcie na ping.
Tu na ping.
Zregrupujcie się, chodźcie, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se. Słuchajcie się, błagam, kurwa, chodźcie.
My od Glen wchodzimy jak coś krypat w kilka osób.
To D S E jak zajmujecie.
O, kolejka.
Chodźcie, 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 southeast, chodźcie, southeast.
Chyba wychodzimy z mapy, co?
Chodźcie na mnie, chodźcie na ping. I błagam, chodźcie szerzej, bo was kurwa jeden tank zatrzymuje. Chodźcie west, chodźcie S W, chodźcie S W. Zregrupujmy się wszyscy, niech wszyscy wejdą i lecimy, bo to jest kurwa cringe straszne, co my gramy teraz. Nie możemy nawet zabić. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie, chodźcie tu, chodźcie na ping, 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 chodźcie na ping. Chodźcie, zgrupujcie się na ping, na mamuta i chodźcie, chodźcie, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na, chodźcie na, jedźcie, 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 jedźcie. I dismount na za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Chyba stójcie, stójcie. Futocek, futocek się wyjebaliście. Chill, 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 chill. Chodźcie, ne, chodźcie, ne, chodźcie, ne, chodźcie, ne. Chodźcie, ne i szerzej, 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 szerzej. Podajcie lekko Westa. Zabijcie moby, zabijcie moby. Potoczcie sobie. Nie gubcie się, nie potoczcie. Chill, chill, podajcie S O S, podajcie S O S, podajcie S O S, podajcie S O S i chillujemy sobie bombę. Stójcie bardziej do N, teraz bardziej do N, stójcie bardziej do N, stójcie bardziej do N. Stójcie, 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 stójcie na razie, stójcie, stójcie. Nie podchodźcie dalej, stójcie po prostu, stójcie. Stójcie, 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 stójcie. Stójcie, stójcie, poczekam, wszyscy wejdą. Chillera, chillera. Klepcie sobie wole z każdej, klepcie wole, klepcie wole, okej, chill, chill. Stójcie, stójcie sobie na spokojnie. Okej, patrzcie N W, patrzcie, oni patrzą N W, bomba patrzy przez N W, chill, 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 chill. Okej, stójcie. Za ile wchodzicie kolejką?
czternaście, dziesięć sekund.
Plecy, plecy, plecy.
Okej, otworzymy Z W, podajcie, czekajcie, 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 stójcie, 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 stójcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie, chodźcie, chodźcie se, chodźcie, chodźcie, chodźcie se. Montujcie się, montujcie, mata, marap, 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 idziemy S K. S K, mata, jedziemy S W. Jedźcie po prostu S K, jedźcie po prostu S K, chodźcie S A, chodźcie S A, chodźcie S A, chodźcie S A, jedźcie, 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 po prostu jedźcie z nich, jedźcie, jedźcie S A, jedźcie S A, nie dismontujcie, jedźcie w nich po prostu. A gdzie wejdziecie, kurwa, naokoło? Na górkę mieliście wjechać, halo, jesteście rozjebani? Chodźcie South, chodźcie tutaj na ping, na ping, na ping. I dismontujemy na zanity. Trzy, dwa, dismontujcie na nich, dismontujcie, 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 dismontujcie w nich. Co za kruk zjebany. Chodźcie, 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 chodźcie w Westa, chodźcie Westa. I N W, N W, głęboko N W, N W. pięć, cztery, trzy, to łapcie, łapcie N W, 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 łapcie, łapcie, wypierdalajcie. Uwaga, defy, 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 zabijajcie, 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 zabijajcie tych was. Zabijajcie w S W, do S W, ciśniecie dalej z nimi, ciśniecie z nimi do S W.
Biegnie na plecy.
Spoko, spoko, lecicie z nimi do S W, idziecie z nimi dalej do S W. Jeśli to zabijajcie ludzi na S W, zenity wszystkie giną. Okej, już nie czesujcie, nie, nie kończcie dalej fragów, nie gońcie, cofnijcie, chodźcie D N, cofajcie D N, cofajcie D N. Chodźcie D N, chodźcie D N, defy, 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 N, podchodźcie, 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 N, podchodźcie, podchodźcie, N, podchodźcie, N, podchodźcie, N i płytko N na front walimy, na front, N, pięć, cztery, trzy, dwa, bardziej, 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 zwiebcie fista, wiebcie fista i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie. Skończcie fragi, skończcie fragi, skończcie fragi, skończcie fragi, chodźcie D N, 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 skończcie fragi, chodźcie D N. Spread, większy spread, większy spread, zaraz będą, zaraz będą chcieli wejść, zaraz turną. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie ista, chodźcie ista. Czekaj, czekaj, stójcie, wchodzą, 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 chodźcie, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie wszyscy ista, chodźcie wszyscy ista, wszyscy ista, defy, defy, D S, defy, B S, defy, B S, chodźcie ista i walimy S, S, pięć, cztery, trzy, dwa, patrzcie S, patrzcie S, patrzcie S, wiepcie ten B S, wiepcie ten B S, wiepcie ten B S, wiepcie cały ten B S, cały ten B S, wiecie, cały ten B S, wiecie. Halo, damage, kurwa, nie spóźniajcie się, cały damage na S. Chodźcie do S, chodźcie do Sofa, chodźcie, chodźcie Sof, chodźcie do, chodźcie bardziej do S, teraz chodźcie do Sofa, chodźcie do Sofa, skrupujcie się na nie, patrzcie do Eski, do Eski, do Eski, do Eski, chodźcie S, chodźcie S, chodźcie S, chodźcie S, chodźcie Southeast, podchodźcie do mnie, podchodźcie.
Chodźcie, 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 uwaga, bo dobra, to znaczy, bo są defy, defy. Defy.
Halo?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jest pięć, cztery, trzy, dwa. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, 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 sotis, chodźcie, sotis, chodźcie, chodźcie. Dobra, nie, nie uciekają, uciekają, łapcie, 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 łapcie. Łapcie, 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 łapcie.
Na terkę można się szybko wjebać teraz.
Nie ma tego. Nie mamy tak czy tego.
No jak? Banner stoi przecież cały czas.
Jest skapowana już dawno. Kąszcie fragi, kąszcie fragi, kąszcie fragi.
Przejebaliśmy.
Wyjechali z hała jak coś, jadą w
Oni będziemy pewnie dalej się jeszcze bić, spokojnie. Zaraz herautu wyjdą.
Właśnie wyszli.
Oni mają nieskończony regier. Chodźcie po chodźcie po Ticharo, chodźcie po Ticharo, chodźcie. Oni wyjeżdżają, wyjeżdżają, chodźcie po Ticharo.
Krypcie, ja się muszę gdzieś wieść.
Będziemy ich łapać. Oni to idą w terkę, odcinajcie po prostu D N W, chodźcie do N W, chodźcie do na ping, na ping, na ping, na ping, na ping, na ping, tu na ping, tu na ping i dismount. I w tym czołku łapiemy wszystkich.
Ja
Łapiemy wszystkich, co teraz. Łapcie, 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 kogo możecie to łapcie, kogo możecie to łapcie. Jadą w nas, to łapcie. Jadą w nas dalej czy nie? Nie jadą, okej. Chodźcie do sofa, chodźcie do sofa. Błagam, musicie się kurwa nauczyć wypatrzeć D P S idealnie na jeden, jesteście zbyt spóźnieni. Nie możemy nawet zabić dziesięciu kurwa osób bez żadnej defensywki. Chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se.
Zapinguj.
Chodźcie pod H, chodźcie pod H, chodźcie pod H. Chodźcie, zgrupujcie się na pingu, na pingu, na pingu, na pingu, na pingu. Już się daje, chodź. Chodźcie na W, chodźcie do N W, chodźcie do N W, chodźcie do N W, chodźcie do N W. Oni się full zregrupowali. Chodźcie north, chodźcie north, chodźcie north, chodźcie north. Stójcie, stójcie, stójcie na pingu, stójcie na pingu, stójcie na pingu, stójcie na pingu, zregrupujcie się. Kto zginął, niech dojeżdża.
Siema. Gdzie jesteście?
Chodźcie na mamuta. Na rawinie. Chodźcie ten, chodźcie ten, chodźcie do Enki, chodźcie do Enki, chodźcie do Enki, Dismount. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, w terce Dismount, w terce Dismount, w terce Dismount.
Tutaj scenę.
Chodźcie, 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 chodźcie do N W, chodźcie do N W.
Na chillu, na chillu. Teraz stójcie S S, stójcie S S, nie podchodźcie, nie podchodźcie, stójcie se. Bijcie se garty płytko tylko. Jak macie młotki, to klepcie, klepcie walla. Uwaga na B S, uwaga na B S przez ścianę, stójcie sobie na chillu, na chillu, na chillu, stójcie sobie na chillu. Mam kurwa, czekajcie, mam jakieś straszne kurwa lagi, muszę poczekać. Oj, oj. Coś mi się odpierdala z internetem. Kurwa, no halo, internet, przestań odpierdalać. Kiewa nam we front, czekajcie, podajcie, podajcie płytko, podajcie płytko, walimy płytko na front, poczekajcie, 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 bardziej west na gate, podajcie pod gate'a płytko, nie, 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 cofacie, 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 nie, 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 bez sensu. Nie, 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 cofajcie, podajcie, podajcie stąd kryształek, stójcie east od kryształku, east od kryształku, tu widzicie spamie teraz, tu macie stać, tu macie... Mam laga, kurwa, no. Stójcie, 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 stójcie. Znaczy, lubicie se gardę. A, spokojnie, a, spokojnie. Walimy w przez ścianę, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Nie, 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 nie. Jak wejdą, walą w tanki na front. Chodźcie se. Chodźcie se, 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 chodźcie se. Chodźcie se, chodźcie se. Chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se. Zaraz się zmontuję. Budu montuj, monta, mara, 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 mara. Jedziemy se. Monta, jedziemy se. Jedziemy w nich se, jedziemy w nich se. Chodźcie se, chodźcie se, chodźcie se, jedźcie w nich se. Chodźcie, chodźcie, przejedźcie po prostu przez nich, przejedźcie, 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 przejedźcie do zeski, deski na górkę, na górkę, na górkę, na górkę, na górkę. D S, D S. Dismount ich łapcie, dismount ich łapcie, dismount ich łapcie, dismount ich łapcie. Łapcie kogokolwiek, łapcie wszystkich tych Jusów, łapcie wszystkich Jusów, wszystkich Jusów łapcie. Łapcie, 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 łapcie. Łapcie, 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 łapcie.
Pięknie, gdzie jesteś, Krypat?
Tu jeszcze jest jakiś awaks, chodźcie do S E. Macie awaksa na S E. Wiecie tego awaksa.
Jest jakieś miejsce w party?
Uwaga, bo mogą wyjść z terenu, mogą wyjść z terenu. Chodźcie pod H, chodźcie pod H, chodź po, chodźcie pod H, chodźcie pod H, chodźcie pod H, chodźcie pod H, wszyscy pod H. Nie gońcie killi przez całą pierdoloną mapę. Chodźcie pod high route'a, chodźcie pod high route, chodźcie pod high route. Po chuj gonicie, kurwa, kile do S E Gate'a. Jesteście pierdolnięci na łeb, na chuj tam biegniecie, kurwa. Chodźcie, chodźcie, Dena, chodźcie, Dena, chodźcie, Dena, chodźcie, Dena, chodźcie, Dena. Spread, spread, spread. Chodźcie do Westa, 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 chodź Z W, chodźcie Z W, chodźcie Z W, chodźcie Z W, chodźcie Z W na górkę, na górkę, cofnij na terkę. Okej. Chodźcie West, chodźcie West, chodźcie West. Monta trzy, dwa, jeden, monta. Chodźcie W, chodźcie W, chodźcie W, chodźcie W, chodźcie W.
Spinguj się, Krypat.
Jest, jest jakieś miejsce do jakiegoś party?
Tu jestem na pingu. Cały czas się pinguję, chodźcie north, chodźcie north. Chodźcie north, chodźcie north, zgrupujcie się na mnie, chodźcie north, chodźcie north. Trzy, dwa, jeden, dismount na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, chodźcie w górę. Chill, chill, chill. Podajcie teraz D N, podajcie D N-ki, podajcie D N-ki, podajcie D N-ki, podajcie D N-ki. Stójcie, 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 czekajcie, czekajcie. Stójcie, stójcie. Stójcie se east, stójcie se na ten, no tak jak mówiłem wam wcześniej, tak mieście stać. Stójcie se east, stójcie se east, stójcie se east.
Klepcie też walla od Easta, jak ktoś może, jak macie, jak macie motki na depsach czy na healerach. Chill, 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 chill. Podajcie, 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 podajcie i płytko w West, na płytko West. pięć, cztery, trzy, dwa, dajcie przez ścianę, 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 płytko, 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 wiebcie tutaj tanków. Cofacie, cofacie, cofacie. I cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie. Stójcie i stójcie, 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 stójcie. Chodźcie South, chodźcie teraz do Southa, chodźcie do Southa, chodźcie do Southa, chodźcie do S W, chodźcie do S W, chodźcie do S W. Zgrupujcie. Chodźcie na mnie, zgrupujcie się na mnie, zgrupujcie się na mnie. Chill, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Chill, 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 chill. B S jest full od Westa, B S jest full od Westa, full jest od Westa. Okej, okej, B S wejdzie, defy, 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 chodź Westa, chodź Westa. Wszystko Westa, wszystko Westa, idź w, w, ten, w ten B S, w ten B S, w ten B S. Wszystko, wszystko, wszystko w ten B S. Trzy, dwa, na płytkę, na płytkę, na płytkę, daj, na płytkę, cofacie, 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 i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie. I cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie. I gitara, i zajebiście. I cofacie do Easta, cofacie do Easta. Polutujcie chłopaków, polutujcie chłopaków. Kurwa, tam tyle nas padło? O ja pierdolę.
Z góry dojechali.
Z Norfa też wjechali.
Mur dziesięć procent.
Dobra, chodźcie do Easta, chodźcie do N, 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 chodźcie do Easta, stójcie, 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 stójcie. Stójcie Easta.
Mur pierdolną.
I chodźcie, podejdźcie, chill, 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 stójcie, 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 stójcie. Stójcie, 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 czekajcie, stójcie, daj, dajcie mi podejść, dajcie mi podejść, stójcie, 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 stójcie. Czyli podajcie teraz pod, podajcie na kryształ, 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 podajcie na kryształ. I chill, chill, stójcie, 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 czekajcie, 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 czekajcie. No jakiś clean za nas podejdzie kiedykolwiek, okej, teraz czekajcie, czekajcie, czekajcie. Podajcie tanki na west, podajcie tanki na west, pięć, cztery, trzy, dwa, tanki na west, tanki na west, tanki na west, wyjście te tanki, tanki, zabijcie, zabijcie te tanki, cofacie, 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 i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, cofacie. Git, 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 uwaga, B S patrzy, B S patrzy, B S patrzy, spoko, spoko, spoko. I stójcie, i stójcie. Już mniej tanków mają, spoko. Stójcie, stójcie. Chill, chill, stójcie, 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 stójcie. Chodźcie na, chodźcie ist, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista. Stójcie ista, stójcie.
Nie mam przepały, muszę wracać, popaliło mi się.
Stójcie, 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 będzie szybki cooldown, będziemy kontrolowali po Henrym, stójcie, Enka, stójcie, podejdźcie, podejdźcie, po, stójcie bardziej ista, podejdźcie, podejdźcie bardziej ista, podejdźcie, stójcie bardziej ista, podejdźcie, stójcie bardziej ista. Chill, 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 oni wchodzą, oni wchodzą, chill, chill, chill. Henry raz wejdzie, Henry wejdzie, szykujcie defy, nie palcie defek, nie palcie defek. Okej, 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 okej. Stójcie westa, stójcie, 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 stójcie. Teraz Henry, Henry wejdzie.
Stójcie, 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 stójcie. Chodźcie west, chodźcie west, płytko, płytko west, płytko west, pięć, cztery, dwa, płytko west, płytko west, płytko west, płytko west, płytko, płytko, płytko i cofacie, full def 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 i cofacie, full defy, full defy, full defy cofacie, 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 cofacie. Ładnie, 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 ładnie. Uwaga, uwaga, trzymajcie B S O T S W. Lokus, lokus, dajcie, dajcie lokusa, dajcie lokus, dajcie chłopakom, dajcie, dajcie sojusznikom defy, dajcie sojusznikom defy, dajcie lokusa. Dajcie, podajcie, podajcie, okej, podajcie, czekajcie, czekajcie, podajcie, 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 podajcie. Chodźcie west, podajcie, podajcie i płytko west, pięć sekund, podchodźcie, west, west, pięć, cztery, trzy, dwa, patrzcie west, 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 wiewcie west, wiewcie, wiewcie centrum, wiewcie centrum. Chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista, chodźcie ista. Chodźcie ist, chodźcie ist, chodźcie ist, chodźcie ist, chodźcie ist, chodźcie ist, stójcie, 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 stójcie. Stójcie, dajcie, dajcie hilki na front, dajcie hilki na front, stójcie, stójcie, zbicie tanki, tanki, tanki z kurwy, tanki z kurwy, tanki z kurwy. Okej, teraz czekajcie, okej, podejdźcie, podejdźcie płytko, podejdźcie płytko, ale tylko podaj, podejdźcie, tylko podejdźcie płytko pod walla, pod walla, pod walla, czekajcie i teraz kontrują, okej, i full kontrujemy, full kontrujemy, czekajcie, daj, dajcie defę, dajcie defę, dajcie defę, chodźcie, i chodźcie, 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 głęboko west, głęboko west, pięć, cztery, trzy, dwa, głęboko west, głęboko west, głęboko west, głęboko west, głęboko west, głęboko west, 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 west. Okej, cofacie, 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 cofacie. Full cofacie, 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 full cofacie do ista, full cofacie do ista. I stójcie, i stójcie, i stójcie, stójcie. Teraz niech chłopaki wejdą, okej? Czekaj, czekajcie. Dajcie chłopakom hilki na froncie, dajcie chłopakom hilki sojusznikom na froncie. I stójcie, stójcie, i stójcie, stójcie, stójcie. Okej, czekajcie, dajcie im podejść, dajcie im kontrolować, okej, czekajcie. I stójcie, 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 stójcie. Chodźcie, chodźcie west, chodźcie west, chodźcie west, chodźcie west, chodźcie west, chodźcie west i płytko front, podajcie płytko front, pięć. Czekaj, czekajcie, walą, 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 walą. Podajcie west, podajcie west, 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 pięć, cztery, trzy. A, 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 going now, going now. Cofacie, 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 cofacie. Teraz defy, full defy, dajcie full defy, dajcie full defy, dajcie full defy, cofacie. Lokus teraz, lokus, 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 cofacie, cofacie. I stójcie, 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 raz stójcie, raz stójcie. Czekamy, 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 czekamy. Ale wyjebali, ale wyjebali, raz czekajcie, okej, chill, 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 okej, podajcie, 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 teraz będziemy kontrolowali głębiej, będziemy kontrolowali głębiej, stójcie, to czekajcie, czekajcie, stójcie, stójcie, nie podchodźcie, nie podchodźcie, nie podchodźcie tak płytko, okej, dajcie chłopakom defy i podchodźcie, podchodźcie, głęboko, głęboko, N W, głęboko N W, pięć, cztery, trzy, dwa, głęboko N W, głęboko N W, głęboko N W, głęboko pod towerkę, pod towerkę, wyjebcie, pod towerkę, pod towerkę i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, teraz full defy, teraz full defy i cofacie, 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 full defy, full defy, full defy, potypijcie, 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 stójcie i stójcie, stójcie, stójcie. Stójcie, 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 stójcie. Wyjebali. O teraz stójcie, stójcie, ista, stójcie, ista, stójcie, ista. Skupcie się, musicie wejść teraz głębiej, musicie wejść głębiej, musicie wejść głębiej. Stójcie, stójcie. Podajcie westa, podejdźcie westa, podejdźcie sobie westa, chill, stójcie, stójcie, nie podchodźcie, nie, czekajcie, nie podchodźcie, nie podchodźcie, nie podchodźcie, nie podchodźcie, czekam na def, czekam na def. Okej, chill, chill, chill.
Czemu cisza?
Hold the counter, it's fine, it's fine. Okay, stójcie, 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 stójcie płytko, stójcie płytko. Czekaj, nie lutujcie, kurwa, szczury jebane, bo chuj tu lutujecie. Okej, czekajcie, czekajcie, trzymajcie, trzymajcie kontrę, trzymajcie kontrę, trzymajcie kontrę, trzymajcie kontrę, nie wchodzą, nie wchodzą, nie wchodzą, czekajcie, czekajcie, nie wchodzą, nie wchodzą, nie wchodzą wszyscy, nie wchodzą, nie wchodzą, nie wchodzą. Czekajcie, stójcie, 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 stójcie. Okej, wchodzą, wchodzą, def, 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 wchodzimy, no czemu dociście łapy, chodź, i chodź west, i chodź west, płytko, płytko west, pięć, cztery, trzy, dwa, dawajcie, dawajcie teraz płytko, na front, na front, na front, na front, kasujcie, kasujcie, front, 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 i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie. I cofacie, i cofacie, i cofacie, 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 heala na front, heala, bo zginę, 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 healujcie, healujcie, mam zero, no umarłem, kurwa, no nie mam heala. Nie mam, przejmij, przejmij ktoś, przejmij ktoś, przejmij ktoś.
Cofnijcie, cofnijcie do S E, cofnijcie do S E, odleczcie to, odleczcie, cofnijcie do S E, cofnijcie do S E. Czekamy na C D ki. Pilnujcie, pil... Great Arcana, Deftanki pilnujcie. Trzymajcie, ba bardziej troszkę szerzej, troszkę szerzej. Czekamy na C D ki. Zobaczymy, co sobie... Uważajcie, bo wchodzą coś. I my na trzy kontrujemy na płytko na west. Raz, dwa i trzy. Płytko na west, płytko west, płytko west, płytko west, płytko west. Zapierdolcie, cofajcie, zapierdolcie, cofajcie.
Dobra, teraz czekaj, teraz czekaj, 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 czekaj.
Dobra, padło coś i cofamy, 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 cofamy S E.
Czekaj, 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 ja ci dawał kole z tego.
I szeroko z tym. Uważajcie, bo i wchodzą dewki, tam rzućcie dewki, dewki, rzućcie. Jest, okej, dobra. Ile macie dalej, Maciusze?
Dobra, słuchaj, czekaj, nie, nie, kontruj. Musisz wejść, musisz wejść po, po ropsie, musisz wejść po bomb składzie. Okej, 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 okej. Okej, it's fine, it's fine, okej, myself.
Po N i B się, tak?
Musisz wejść, musisz teraz wejść na front, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie, nie pchajcie się tak głęboko, nie pchajcie się tak głęboko.
I w, w, musi, wchodź, okej, skontruj za dziesięć sekund, skontruj za dziesięć sekund. Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Okej, wchodź, właź, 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 właź.
Dobra, słuchajcie, na trzy wchodzimy.
Chodźcie, chodźcie.
Raz, dwa i trzy.
Okej, five seconds going in, five seconds, five seconds.
Dawajcie west, dawajcie west, dawajcie west. Podmaga, podmaga pierdolicie.
I'm going in, going in.
Zajebcie i cofka, i zajebcie i cofka. Melakami się nie pchajcie tak głęboko, bo nie wyjdziecie. Uważajcie, bo i teraz, teraz kontrują dewki, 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 dewki. Def, cofnijcie, cofajcie, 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 cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie. Dewki, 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 cofajcie, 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 cofajcie. Full cofka, full cofka, full cofka. Ty, to ma dalej sens? Weź mu powiedz, żebyśmy wychodzili z terki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie podchodźcie, nie podchodźcie.
Ja nie mam nawet seta, żeby zreagować.
Jak mówię, nie ma sensu już dalej.
Czy no bijcie się dalej, no. Co zrobić?
No, ale oni nas farmią, nie ma sensu, cofnijcie, cofnijcie to jest.
No czekaj, no nie give upuj go teraz, no. Się bijecie w środku fightu, mordo.
Ale no nie give upuję, tylko cofamy, bo my kurwa ludzie wchodzą za głęboko na towerkę.
Teraz stójcie, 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 czekajcie, czekajcie, tutaj, czekajcie, czekajcie.
Ja zbejtował, że wychodzimy, żeby oni wyszli z terki, nie?
Nie wyjdą.
We- Skontruj, kontruj, kontruj. Trzy, dwa, jeden, kontrujcie, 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 kontrujcie.
Uważajcie, dobra, słuchajcie, na trzy walimy. Raz, dwa i trzy. Teraz N W, teraz N W na płytko, N W na płytko, N W na płytko, wypierdolcie na N W. N W na płytko. Dobra, git, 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 git. I cofnijcie, nie?
Chuj w te tanki w nas.
No, dobijcie te tanki, dobijcie te tanki, tylko nie zakłóćcie się na nich, dobijcie, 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 proszę was.
Skończcie tanki, skończcie tanki, no.
Dobra, już nie, już nie, już nie. Zostawcie, cofnijcie.
Chyba
Uważajcie, bo on się czujnie, oni zaraz będą wchodzić, cicho bądź.
Ma ktoś tam widzę seta na mnie?
Uważajcie, bo on zaraz będzie wchodził. Czekajcie,
Mam coraz mniej procentów.
Czekajcie, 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 uważajcie, oni zaraz, on chyba zaraz będą włazić. Obijajcie tego tanka w nas. Nie, to szczur, dobra, nieważne.
Henry za stan wychodzi. Czy ktoś może zapodać mi seta w hideoutie na tego, na tanka? Cokolwiek. O, daj co, zajebiście, git.
Pomogę ci dać
Cokolwiek, kurwa.
Cicho, cicho. Ja jestem, muszę podgłosić przypadkiem.
On wychodzi, Henry wychodzi, na razie wychodzi.
Dobra, cofamy se, cofamy se. Do, do N, do N chodźcie, do N chodźcie. Do N wychodźcie, do N wychodźcie, do N wychodźcie. I chodźcie bardziej do S E? Nie, wychodzimy N, wychodzimy N.
Wychodźcie, wychodź, wychodź z Henrym, wychodź z Henrym.
Za mamutem?
Mhm.
Pinguję wam.
Spalcie buty i montujcie. Macie na razie na mont. Już odpuszcza, nie?
Montujcie, montujcie. G G, no spierdalamy, spierdalamy już.
Dobra, i go N, go N. N jedziemy, N jedziemy.
Wracacie już, czy gdzieś dojeżdżać?
Nie, kurwa, nie, nie, na razie nigdzie nie.
Nie, dopiero wszedłem.
Naprawdę lepiej się zainteresować, zapytać na czacie niż...